Kochani moi, pozdrawiam Was dzisiaj cieplutko i milutko w ten piękny, cudowny dzień, jakim jest Zmartwychwstanie Pańskie. To jest wielki dzień i tak życzę Wam na ten dzień i następny tego wielkiego święta, żeby Wasze serca były otwarte do wszystkich, do wszystkiego i żebyście się cieszyli tymi dniami, jakim jest Zmartwychwstanie Pańskie, spędzenia w gronie rodzinnym, ze znajomymi, w cudownej atmosferze i żebyście tych wszystkich dań, które żeście dzisiaj przygotowali, żeby Wam tak smacznie smakowało i żebyście naprawdę byli tacy szczęśliwi i tacy radośni. W dzień Zmartwychwstania Pańskiego mówi się: Chrystus zmartwychwstał, a wszyscy odpowiadają: prawdziwie zmartwychwstał. <laughs> Cieszę się dzisiaj tak samo tym zmartwychwstaniem Pańskim. I zobaczcie, ja tutaj już mam na stole, już uszykowałam wczoraj wieczorem <laughs> ten stół wielkanocny. Tu już jest sałatka na tym stole. <laughs> Już jest sałatka. No teraz jest 7 rano. Jest 7 rano, także ja już, zobaczcie, fryzura zrobiona. Potem tylko się przebiorę w sukienkę, bo tak jeszcze, jak to się mówi, na roboczo, bo tutaj będę szykowała, ale za chwilę, raz, dwa, trzy, ogarnę się z tego i przebiorę się w sukienkę. A tu już zobaczcie, mam też takie piękne tutaj stroiki, które, o, tak ładnie z ogródka. Tu mam w ogródku takie właśnie te krzewy z tymi żółtymi kwiatkami. Także kochani, jeszcze raz wszystkiego dobrego.